Cześć. To akwarium było bez opieki przez miesiąc i dwa dni. Bez opieki to znaczy były tylko karmione ryby co drugi dzień. Nic więcej nie było robione. Filtr pracuje cały czas, światło jest ustawione, żeby się włączało i wyłączało samo. W związku z tym były karmione co drugi dzień tylko ryby. No i dzisiaj po tych ponad czterech tygodniach, ponad miesiącu, przyjechałem do domu. No i co się zdarzyło? Czy w ogóle coś się zdarzyło? Pierwsze, co zauważyłem, to to, że powycinane są wszystkie oprócz jednej gałązki hygrofilii polispermy. No to robota kosiarek. Koszą, wprawdzie nie glony, bo tu za bardzo glonów nie ma, no więc wzięły się za hygrofilię. Tylko jedna, widzę, rośnie. Jedna leży tutaj, widzicie, z przodu na tej zwartce. Jedna pływa sobie tu wśród korzeni tego bluszcza. Także to zostało wycięte. No i zostały wycięte dwie ostatnie małe Ludwigie mini red. No ewidentnie kosiarki są przeciwne tutaj tej roślinie w akwarium. Próbowałem ją wsadzić. Najpierw się uparłem na jedno miejsce. Nie było szans. Wyrywały, czy właściwie odgryzały przy samej ziemi. Przesadziłem gdzie indziej, myślałem, że jakiś czas się utrzymała, myślałem, że będzie dobrze. No niestety teraz po przyjeździe patrzę, też jej nie ma. Więc to jest to, co się wydarzyło. Dalej, tu po prawej stronie, w prawym rogu jest taki mały anubias. On jest przytwierdzony do kamienia, tylko był w innym miejscu. No i został przesunięty, nie wiem przez kogo, sprawców nie znam. Co jeszcze? Zarosło. No jak widzicie, zwłaszcza tutaj jeśli chodzi o tą jasnozieloną, czyli hygrofilię costatę albo hygrofilię zamensis. Nie wiem, która to jest, który to jest gatunek. Ja tej rośliny nie kupiłem, dostałem ją, poprzedni właściciel też nie wiedział, co to jest. Tyle, co wygooglałem, to, to podaję tutaj te dwie nazwy, bo to pewnie jest któraś z tych roślin, ale która dokładnie nie mam pojęcia. Zwartki też wszystko tutaj porosło. Mikrozorium bardzo fajnie się też rozrosło. Pewnie się za dużo nie rozrosło, tylko dawno nie widziałem, więc wydaje mi się, że jest takie duże. Oderwała się jedna taka większa kępka, też gdzieś tam pływa.
Będę jutro robił porządki, podmieniał wodę, to, to wyciągnę. No i tak, woda nie była wymieniana, nie była dolewana. Niby nic, ten miesiąc czy miesiąc z kawałkiem. Są akwaria prowadzone bez tak częstych podmian jak właśnie co tydzień czy co dwa tygodnie. No ale ja tutaj podmiany robiłem co dwa tygodnie w granicach trzydzieści do czterdziestu procent. No więc teraz jeżeli było ponad miesiąc w ogóle bez podmian, no to dla tego akwarium jest to jakaś tam zmiana. Nie było też wody dolanej. Odparowało wody, to jest akwarium przykryte szybą, szybami dwoma, dwoma, dwiema szybami, no są szyby na górze tego akwarium i odparowało gdzieś tak wody na mniej więcej trzy centymetry. No to przy tej pojemności zbiornika to tam trochę tych litrów już jest. I teraz jutro będzie przycinka, będą porządki. Nie zauważyłem, żeby szyby, żeby pył na szybach, żeby jakieś glony na szybach się pojawiły. Wprawdzie wyjeżdżając wydałem dyspozycję, żeby roleta w oknie była cały czas zaciągnięta, więc słońce bezpośrednio tutaj nie padało na to akwarium, tak jak to na boczną szybę, tak jak to zwykle bywa. No i to na pewno w jakimś, w jakiś sposób pomogło, no ale nie zauważyłem, żeby jakiekolwiek glony na szybach się pojawiły. Prefiltr. Prefiltr ja czyszczę tutaj w tym moim Aquaelu co tydzień. Sam filtr otwieram bardzo rzadko, ale prefiltr czyszczę co tydzień. Tutaj nie był czyszczony ponad cztery tygodnie i nie było tragedii. No był tam jakiś tam syf się zebrał, jakiś muł, wiadomo jak to w prefiltrze, od tego przecież w końcu prefiltr jest, ale nie było tragedii. Przed wyjazdem wyrzuciłem starą gąbkę, która już była taka trochę sparciała, taka spękana, no zużyta po prostu, już, już nie filtrowała tak jak powinna, już się szybciej zamulała, na nówkę sztukę i myślę, że to też miało jakiś tam wpływ. Pierwsze właśnie to, to założenie tej, tej gąbki w prefiltrze i praca ponad miesiąc. Zdała egzamin, dała radę. Myślę, że jest wszystko tutaj ok. Jeśli chodzi o jakieś niespodzianki w postaci zwłok, jakiś trupek, no nie zauważyłem. Nie mówię, że nie ma, ale nie zauważyłem. Jeśli chodzi o mieczyki czy gupiki, to nie ma takiej opcji, bo ja nawet nie wiem, ile ich tutaj jest. No musiałby po prostu leżeć w widocznym miejscu na dnie lub pływać gdzieś, żebym go zauważył.
więc nie zauważyłem. Jedyne co, to, to bym zauważył pewnie kosiarkę, ale widziałem dzisiaj moje wszystkie. I z tych dużych zbrojników, jeżeli któregoś by ubyło, zwłaszcza tego ciemnego, no to też bym zauważył, bo to dość charakterystyczna ryba tutaj w tym moim akwarium. Natomiast cała reszta, nie mam pojęcia. Rasborę widziałem, więc no nie wiem, nie wiem. Na razie zakładam, że wszyscy przeżyli, bo no nie widzę po prostu, żeby tutaj jakieś zwłoki się gdzieś tam przewijały. Bluszcz w prawym górnym rogu, taki no zwykły bluszcz doniczkowy. Bardzo ładnie korzenie puścił, więc radzi sobie i część rośnie pod wodą, część rośnie nad wodą. Powoli rośnie, to trzeba przyznać, powoli, ale jednak rośnie. Więc nie ma z tym tutaj jakiegoś, nie ma z tym jakiegoś problemu. On się po prostu zaaklimatyzował. Tak naprawdę jedyne, co ucierpiało, co widzę na pierwszy rzut oka, że ucierpiało, że coś poszło nie tak, to pistia. Do tej pory w tym akwarium pistia była, no powiedzmy może nie piękna, ale ładna czy bardzo ładna. Coś się wydarzyło, bo jest bardzo marna, bardzo marna. Praktycznie można powiedzieć, że będę chyba <laughs> musiał się zabawić w pistię od nowa, bo no spróbować uratować tutaj, w tym sensie mówię, bo te, które tutaj są, to no są jakieś takie pożółkłe, bardzo drobne, praktycznie nie urosły i są no takie pożółkłe. Ta zieleń nie jest taka, taka żywa, nie jest taka intensywna. Więc tu muszę zgłębić temat, o co chodzi z tą pistią. Akwarium oczywiście nie było nawożone w żaden sposób, no ale pozostałe rośliny jakoś tam sobie poradziły. No pewnie tutaj dla pistii czegoś zabrakło, może, może fosforu, może azotu, może potasu. Nie wiem, nie będę robił żadnych testów i nie będę podawał specjalnie dla pistii żadnych nawozów. Do tej pory, jak woda była co dwa tygodnie podmieniana na kranówkę, a kranówka też zawiera minerały i, i wszelkiego rodzaju pierwiastki, to pistia sobie jakoś radziła. Być może teraz przez ten miesiąc po prostu zjadła wszystko, co, co było do zjedzenia i zmarniała. Ale z drugiej strony ryby też produkują nawozy, więc, więc coś tam mogła sobie wygospodarować. No w każdym razie pistia rzeczywiście zdechła i będziemy ją ratować. Cała reszta Oprócz tego, że zarosło i będziemy to ciąć, bo ta lewa część akwarium zrobiła się już bardzo gęsta, to w-, praktycznie wnioski, jakie mógłbym wyciągnąć, to to, że na dojrzały zbiornik, taki jak ten, tej wielkości lub większy, ale dojrzały zbiornik o ustabilizowanej, o ustabilizowanym środowisku, miesiąc czy miesiąc z małym kawałkiem to za mało, żeby wydarzyło się coś złego, zakładając, że nic złego nie działo się przed wyjazdem, no bo jeżeli jakieś choróbsko czy, czy jakaś epidemia miałaby się rozwinąć, a początki były przed wyjazdem, no to wiadomo, to nie o to chodzi, ale zdrowe akwarium przez miesiąc radzi sobie bez najmniejszego problemu, nic się nie wydarzyło, ryby rządzą, ryby robią co chcą, wyrywają mi rośliny, no i tak naprawdę karmienie co drugi dzień również się sprawdziło. Wolałem karmić co drugi dzień, ponieważ ja, jak jestem w domu, to karmię ryby dwa razy dziennie. Tutaj poprosiłem, żeby były karmione co drugi dzień. Wolałem tak niż dwa razy dziennie, czy nawet codziennie, a żeby ktoś ewentualnie przekarmił, sypnął za dużo. No i najmniej, najkrótsza droga do problemów, do y, zepsucia wody. Także miesiąc to za krótko. Jak macie wyjeżdżać na miesiąc i macie stabilne akwarium, to miłego wypoczynku, szerokiej drogi, trzymajcie się, cześć.